Jeszcze biegnie ktoś do weryfikacji sprzętu dwóch chłopaków i będziemy zaczynać. Chyba zaczniemy naszą piosenką. Będzie odliczanie, więc tym zaczniemy.
Nie włączyłam sobie super.
Ja też.
Kurde. Sakra.
No to na trzecim kilometrze zgubiliśmy trasę. Wracamy pod górę w poszukiwaniu właściwej drogi. Sporą grupką. Jak wrażenia z trasy?
Bardzo dobrze. Ekstra trzy kilometry.
Kurwa, zajebiście. Jak się podoba?
Ja myślałam, że ta strzałka jest w tę stronę.
Ręce droga.
Ja ją nawet widziałam w tę stronę.
Znaczy D N F w prawo, gdzie wyjdziecie? No dobra, to teraz naprawdę zamykamy stawkę.
No.
Gra zaczyna się od nowa.
A mówiłam, żeby biec na początku.
Ta strzałka jakoś ratuje organizatorów.
Nie bardzo. Zakładaj raczki. Śniegiem.
Jest Winter Trail, coś, jest zimowy warun. Lecimy. Drugie podejście. Szósty kilometr.
Daj troszkę ja ciebie nakręcę.
Powinien być czwarty. Nie wpierdziela się operatorowi, jak robi film.
No dam. Ale operatora też trzeba nakręcić, żeby pokazać, że to operator.
Ultra poślad. Zasuwamy. I nie jesteśmy ostatni. No i się zrobiło winter. Pada śnieg. Dzwoną dzwonki sań. Biegają ludzie. Pięknie jest. Przed nami jeszcze czterdzieści kilometrów. Wchodzimy na Lubogoszcz. Góra Tymbark zdobyta. Lubogoszcz. Jest Giewont.
Eee, tam blancika.
Jest Giewont.
Wtedy jednorożcem to...
Jesteśmy. Gdzie jest meta?
Gdzie jest świder?
Kto ja jestem?
Dawaj.
Pijemy, tak? I zrywamy się.
Kolega też?
E, dobre!
Ja później trochę.
No dobre, no lekarstwo!
Genialne!
A my tego prawie pół litra mamy.
A, to te bukłaki to trzeba było obowiązkowo mieć, tak?
Tak.
Jest Lans.
Tak, jest, Jäger, Jäger.
Jest Jäger.
Mateuszku, zapniesz mi tutaj to?
Jest Winter. Jest Trail.
No. Też się w śliskie wbiliśmy, żeby było, wiesz, tak, że niby my też biegamy, ale my tylko podziwiamy.
Jest ślisko, jest zabawa.
A myślałam, że będę nadrabiać na zbiegach. Bo jakie tam widoki.
Niektórzy rezygnują i idą pod górkę, wracają.
Tak się leje, fajnie.
Madzia, pokaż panu.
Pocałuj pana się mówiło.
Są dupo zjazdy, jest zabawa.
Okej.
Spadają.
Czy nie spadają z nieba?
Jest krew? Jest pierwsza krew?
Jest.
O cholera.
No bez przesady. I płyty.
Osiągnęliśmy Kasinkę. Jesteśmy w mieście. Jeżdżą samochody. Dzieje się. Pada deszcz zamiast śniegu. Uciekamy w góry.
Nie kręć mnie na asfalcie, bo to Bojko.
Jak tam góry?
O, tu kręć! Nowa dusza.
I tak sobie właśnie po górkach zasuwamy.
No.
Po tych kamieniach, lodzie, śniegu, piasku i asfalcie.
Asfalcie.
No Madzia, skończyłaś z asfaltem na rzecz biegów górskich. I szwenda się po tej kasince. Trzecią rundę robimy. I wszędzie asfalt. Go, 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 go. Jezu, patrz, jelonki. Sarenki.
To tam filmuje, nie nas. O, jaka mała. Super.
Uciekła.
Pozazdrościć.
Jedna sarenka uciekła, druga się wspina. Jest pięknie, ale musimy biec dalej.
To, a ten
O, rany. Łatwo nie jest. Borem, lasem, jarem, teraz wąwozem. Ptaszki ćwierkają, niebo błękitne. Jest pięknie.
Płynąłem na suchego przez pół oceanu.
Wymijamy te.
Słoneczko! Super!
Jak tam Winter Trail?
Teraz się zrobiło trochę letnio.
Zdejmiesz te raki?
Nie, nie chcę mi się nachylać.
Zrobiła nam się wiosna.
Prawie zimą wiosną.
Wiosna, Winter, ach to ty trail.
A kto ty? Chodź, tradycyjna ławeczka.
Małopolska. Go mać. Pięknie. Jak Madzia, ładnie?
Pięknie. O. Forfiter, forfiter totalny teraz.
Pięknie, słońce.
Patrz, jaka góreczka fajna przed nami.
Nawet nie żartuj.
No.
Ale to my nie na nią chyba.
Uroczo tu.
Tak wygląda właśnie bieganie.
Uroczo. Uroczo.
I kolejne mordercze podejście. A dookoła pięknie, aż się chce położyć na trawce, wyciągnąć tą wiśniówkę i podziwiać.
Biegnę. O, tu.
Co za niespodzianka.
Nie, w górę.
Ciemny las. Tam wilki zjedzą nas. Prawdopodobnie wyprzedziliśmy wszystkich. Stąd nikogo nie ma już przed nami. Dobiegamy do pierwszego reggae.
Taka dokumentacja.
Hmm? Zobacz. Hmm?
No poproszę. No, mama. Malajska. Tak, dziękuję.
Zdrówko.
Zupka. Nie, no proszę.
Pani pyta, czy nie chcemy herbaty.
Dziękujemy. To następnym razem.
Lecimy? No to lecimy. Pełna kultura. To je.
No.
Tak tyle. Jesteśmy gdzieś strasznie daleko. Organizator na szczęście zorganizował słońce i rozwinął asfalt, co jest bardzo pomocne, bo nie musimy po tych hamulcach łazić, co wystają spod liści. Także jesteśmy optymistyczni, nastawieni. Zdobywamy Lubomir. Zaraz ostre podejście. A tu proszę, jakie panoramy.
No.
Pięknie. Nie spieszymy się.
Przynajmniej.
Lubomir jest twardy, nie chce się poddać. Cały czas łazimy. Zaczyna się strefa wiecznego, wiecznej zmarzliny zimy. Nie jest łatwo. Zaraz odpalamy raki, czekany i zasuwamy dalej. Mamy go! Lubomir jest nasz! Flaga na maszt. W ramach zwiedzania idziemy obserwatorium astronomiczne obejrzeć, także wracamy za pół godzinki na trasę.
No i dobra.
Powiedz mi, Madzia, masz jakieś przesłanie do Lubomira?
Ja mam kolegę Lubomira.
O. Do wejścia, my szukamy zejścia. Myślę, że tam jest właściwy szczyt i zaraz to ogarniemy.
Flaga na maszt, Lubomir jest nasz. I piękna pogoda. Na szczycie Lubomira i na grzbiecie mało przyjaźnie, ślisko i wietrznie, ale walczymy. Biegliśmy do lasu, jest trochę lepiej. Także nie ma już przynajmniej lodowatego wiatru. dwudziesty czwarty kilometr. Jesteśmy już na żółtym szlaku. Zbiegamy z Lubomira. Teraz głównie zbiegi, zbiegi, jakieś malutkie pagórki i za osiem dziewięć kilometrów dobrniemy do podnóża Szczebla. A póki co znowu zimno, znowu kamienie pod liśćmi, fragmenty zlodowaciałe. Nie jest łatwo, ale zasuwamy.
twenty-six kilometers in five hours sixteen minutes eighteen seconds. Lap speed, nine minutes sixteen seconds per kilometer.
Nic ciekawego.
Generalnie znowu asfalt, ale żółty szlak i widoczki.
Ze szczebla trzeba wrzucić live na grupę.
Że jest pięknie. It's beautiful. O, jakiś burek się zerwał, zaraz nas pewnie spacyfikuje.
To jest pretekst, żeby dobiec.
A póki co dobiegamy drugiego punktu, ale wszyscy już se poszli. No nie, co my się w limicie nie zmieściliśmy? O co chodzi?
Murek jest podejrzany.
No. Także leć przodem. Zasuwamy dalej. Pięknie, pusto. Trochę pochmurno, ale pokaż, Madzia, jak się zimą biega. No tak. Dobra, szlak tam, a my tam. Zaczyna się jazda bez trzymanki. Ostateczne podejście na Kiczorę. Jesteśmy na Kiczorze, jest rozwidlenie. Tabliczka leżała w liściach, żeśmy ją podnieśli. Ale naprawdę hardkorowo oznaczona trasa momentami. Proszę, Madzia tu wykonuje kawał dobrej roboty.
Ostry zbieg do Lubienia na trzydziestym pierwszym, drugim kilometrze. Wąwóz, kamienie, liście. Nie jest łatwo. Trzeba uważać, żeby nie skręcić kostki. Albo czegoś gorszego sobie nie zrobić. Ale mamy nadzieję, że nam to drugi punkt wynagrodzi. Bo punkty są całkiem dobrze zaopatrzone. I zupki, i herbatka, i słodkości, izotoniki, woda, a nawet to i to je do dyspozycji biegaczy. Także, także będzie dobrze. Jesteśmy coraz bliżej, coraz niżej, a po tym punkcie czeka nas morderczy szczebel. I kartofliskiem zmierzają kolejni mikroultrasi.
Tam. Tam.
Tam żarcie papu.
Tylko było ciepło, to dlatego burzę dobiłam.
Okej, ciepłą herbatę chcecie?
O, poprosimy, a jest jakiś kubeczek?
Ja ci dam kubeczek.
Byśmy byli bardzo dźwięczni.
Ja ci dam kubeczek.
trzydziesty czwarty kilometr. Generalnie zaczynamy podejście pod szczebel.
To jest szósty dla mnie.
Najtrudniejszy fragment. Ponad pięćset pięćdziesiąt metrów w pionie na niecałych trzech kilometrach. Także będzie się działo. Gdybyśmy się do jutra nie odezwali, to szukajcie nas pod szczeblem. Na razie jest płasko, ale podobno za chwilkę mają się pojawiać ludziki, pajączki i bączki przed oczami.
Ludziki. Zielone.
Oraz kamienie, lód, dinozaury i podobno na szczycie czekają zabiegani.
Rzucające w dinozaury. Ludźmi.
Skończyło się chojrakowanie, zaczął się szczebel. Na razie delikatnie, ale generalnie będziemy mieli podejście dwadzieścia do trzydziestu procent kąt nachylenia, więc nie będzie miło i sympatycznie. Będzie bolało, będzie tyrało, ale mamy nadzieję to zdobyć. Robi się ciemno, więc będziemy zdobywać szczebel i z niego zbiegać po ciemku. Zaraz wyjmujemy czołóweczki i zasuwamy. Co jest, Madzia?
Dobrze jest, tylko mi się robi ciemno przed oczami.
Coraz bardziej pionowo.
Trzeba wejść na jakąś górę, żeby było jaśniej.
No. Hu, hu, hu. No tu już jest konkret. Coraz bardziej pionowo. Coraz mniej widać. Zachód słońca i zachód naszych marzeń, żeby przed zmrokiem zdążyć. Czołówki odpalone i lecimy dalej. Marsjanie atakują szczebel.
O, idą za nami. Proszę, jaka miła niespodzianka. Jeszcze żeśmy nie wleźli na szczebel, a już podchodzimy w dół. Także czasami trzeba mieć farta. Ale podejrzewam, że ten płaski fragment to nam się zaraz zemści potrójnym pionem. Co? O kurczę. Dobrze tutaj nie wpaść. Mamy podobno osiemset metrów do, do szczytu, na którym jest ognisko, ale czeka nas jeszcze trzysta metrów quasi pionowej ścianki. Więc na, napaleni jesteśmy jak szczerbaty na tą ściankę.
Jak szczeblaty.
Jak szczeblaty, dokładnie. Na szczeblu miało nas czekać ognisko i obsługa, ale zostały tylko szczątki tegoż ogniska.
Zimna dziura.
Także zdobyliśmy tego szczebla. Kto co? Szczebel. Kogo czego nienawidzimy? Szczebla. Z kim, z czym poradziliśmy sobie? Ze szczeblem. I zasuwamy dalej w tą łódkę. Jakieś dwa kilometry do mety. To jest takie podejście już na, na Lubogoszcz, takie na dobicie. Ale damy radę. Ciemna noc. Już tak chyba od dwóch godzin. Ale skończymy to. Mamy! pięćdziesiąt metrów. Jest Maja.
Nie świeć mi.
Jestem ja. Chyba się uda.
Chyba tak.
Jej!
A nawet nie jesteśmy ostatni.
Ekstra!
Brawo!
Gratuluję! Gratuluję!
Dzięki.
Ekstra, świetnie! Brawo!
Gratulacje. Dzięki.
Brawo!
Proszę.
Brawo!
Jeszcze raz.
Jeszcze raz. I piwo zapraszamy na gorące piwo.
Grzany piwko.
A, tam macie sprytnie.
Szczebel! Szczebel! Halo!
Ej, chodźcie do ogniska.
Ej!
No, do ogniska.
Ale dzieciakom nie lejcie gorzoły, nie?
Jakbyście polali gorzoły, to dopiero by się tu działo.